Może z maty lepiej. <laughs> Ja zrobię ci zdjęcie, stań obok. Możesz buźki dać jej. Czekaj. Dobra.
I powiedz jeszcze, <laughs> na jakiej stronie to będzie, wiesz, tak ona
Dasz radę? Doniesiesz? <laughs>
No wejdź się, wykąp w nim, nie bój się, no.
Ale fajnie. Aż mam ciarki, jak go wypuszczacie. Ale rybka to nie?
Ale inny kolor zupełnie, co?
Jezu, aż mi się płakać chce.
Piękny. Czekaj, teraz wezmę z mostu. Czekaj, czekaj. Poczekaj. A jeszcze nie? Dobrze? Dobra.
Kurwa, ja wiem, co zrobię.
<laughs> A wiesz, że się kręci. O! <laughs> Weź matę. O tak, super.
No ma 10 i 8. No oczy. Spokojnie. Tomek, wstawajcie. A ty nie? Tu do nas szedł.
Czekaj.
19.
18,5 teraz widzę. 18,5. 18,5, dobra.
Wyłączone to jest, ja nie mogę kliknąć zdjęcia.
Zrób bez tego, bez lampy.
Co?
Tak, o tak. No. Cześć, trzymaj jeszcze. O, ładnie, jaki grzeczny.
Ja już płynę.
Batumi! Batumi, wyjdź! Skaleczyłeś chyba, wiesz?
Nie, że zaraz. Nic nie masz w telefonie w kieszeni?
Patrz, tam żaba zdechła leży rozjechana na dnie. Tak ją.
Nie da się!
Dziękujemy bardzo za przybycie. Było nam naprawdę bardzo miło poznać Was wszystkich.
Nam też.
Tak, podsumowując zawody, chyba wyszło całkiem nieźle względem tej pogody, która no jednak nie jest korzystna do łapania karpi. Złapanych zostało suma, wynik ogólny 114 kg i 50 deko. To jest wynik tych zawodów. Złapaliście panowie 9 ryb. I może teraz tak, chciałbym jeszcze wspomnieć o naszych sponsorach. Jednym sponsorem jest Marcin, dziękujemy bardzo za wsparcie, bo naprawdę było nam ciężko nazbierać w ogóle na nagrody.
Miło mi.
W związku z tym, że nas no niestety jest nas mało.
Nie no, wiesz, tam taka frekwencja, no wszyscy liczyliśmy, że będzie więcej, kurde.
Następnym razem postaramy się, żeby było nas więcej.
Od nas z Białegostoku też, wiesz, wszyscy niby tego, a potem...
Mhm.
No liczyliśmy na...
No nic, może to pierwszy, wiesz, koncert za potem. Na następne zawody może będziecie organizować to już. Tym bardziej po tych połowach, bo wszyscy dzwonią i wiesz, tak, tego, gdzie, 17, jedną, drugą, na piątce, tu, tego.
Tak, dokładnie, dokładnie. Dziwią się, że jednak był wynik, tak?
Już podejrzewam, że już na następne zawody to już będą tak, wiesz,
Tak jest.
<laughs> Przestań będą dzwonić.
już łatwiej się zdecydować będzie.
Jest jeszcze jeden sponsor, chciałem zaprezentować, Sylwia. Sylwia ufundowała nam, znaczy wam puchary i statuetki, medale.
O, nie.
Aha.
I też bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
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 Nie Sylwia, tylko moja firma.
No i teraz <laughs> A, przepraszam, dokładnie. Sylwia jest właścicielem firmy Image Instytut Piękna, <laughs> oferujący zabiegi upiękniające, także oczywiście też zapraszamy do Ełku do nas.
Aha.
To się da drogą.
Nam już nie da rady nic zrobić.
Włosy wrosło.
Dobrze. Zaczynając może od nagród indywidualnych. I tutaj największy karp 17 200, kolega Sławek. <laughs>
Brawo!
Brawo.
Sławek Wiktorowicz.
Mistrz! Chodź, Sławek.
Chodź Sławuj, zapraszamy Ciebie do nas.
Brawo. No, wręczenie.
Ciebie pucharek z tą wielką rybą.
Fajnie.
To i wędka. Fajnie.
Dziękuję bardzo. Zdjęcie razem tam stańcie.
No stań w środku.
Stańcie!
No tak o, w środku niech on może stanie.
O.
Dobrze. Druga indywidualna nagroda.
Chodź, chodź.
Druga indywidualna nagroda jest to nagroda za największą ilość ryb złapanych karpi. W tym przypadku złapanych przez jednego wędkarza i w tym przypadku Jakub Krajewski. Gratulujemy. Jakub złapał 4 ryby, które łącznie ważyły 44,3 kg.
No.
A ile nerwów.
Dla ojca? Dla ojca?
Ty, no masakra, to mówię, to na łódce jest.
To już geniusz.
Patrzysz na wędkę tu, gdzieś tu w dzielu, wiesz, rzut popuścił, nie, on już sztywny, myślę, już albo żyłka, albo ten poszedł.
O tak, o pucharek weź, no weź wędkę, to pachę lepiej.
No, uśmiech jeszcze.
No dobrze, dochodzimy teraz do momentu, gdzie tak, trzecie miejsce, Mazowiecki Team Karpiowy, brawo,
Brawo. Panowie, może zdjęcia wam gdzie?
z wynikiem 27,10 kg, dwa karpie, jeden karp Sławka 17 200, drugi karp Sławka 9 900.
Też No to tu.
Brawo, zapraszamy.
No i to ten.
Mhm.
Patrz na ten. O, minus.
Trzecie miejsce. Macie chłopie.
Poważna sprawa.
A tu macie dla żony chyba. Czekaj, mamy jeszcze.
Jak się ten, to przyjdziecie do nas, tak?
Tak, to potem ten.
Kurde. Pinto i spółka.
Przyjdziecie do nas. No to ten,
Do tego, do banku Szwajcarii, tak?
Do banku Szwajcarii.
Super, gratuluję bardzo.
Dzięki.
Stańcie z boku tam od razu.
A jeszcze za
Wiemy jeszcze.
Aha, właśnie. Właściciel jeziora, pan Andrzej Wijas, ufundował też swoje od siebie nagrody. Pierwsze trzy miejsca otrzymują tygodniowy pobyt na jeziorze tutaj. Kwestia omówienia telefonicznie z nami lub z panem Andrzejem. Tydzień czasu.
Weźcie jeszcze, jeszcze. No, jeszcze ja weź jeszcze.
Może czekaj, może tak w ogóle.
We dwójkę niech środek, we dwójkę, oni we dwójkę środek. O, super. No i uśmiechy. Super.
Dzięki. Dzięki bardzo.
Medaliści później razem i tak będą musieli.
Drugie miejsce. Koledzy z Gołdapi. Brawo.
Brawo.
Z wynikiem 43,10. Naprawdę bardzo mało zabrakło do pierwszego miejsca. Kilogram zaważył.
Walka była do końca.
Czuliśmy oddech.
Złowione 3 ryby, 12 kg, 11 200 i... Nie, przepraszam, nie to czytam. 14,10, 12 kg i 17 kg. Dwa karpie złowił Ryszard Popko i karpia, który też naprawdę był bardzo blisko tego największego, miał równiutko 17 kg, Wiesław Czerniak. Super, brawo. Chodźcie do nas. Tak? I jeszcze trzeci. Władcy Renera. Tak, masz to drugie też? Nie, to jest drugie. Tak, to, dobrze, to.
Dycha i 17,
To już dam. Dajesz za udział.
Drugi to, ale tam to Finka
A ja myślałem, że dzisiaj wyciągnęli trzeciego jeszcze.
Tak. Nie, to tego dycha. Dycha dzisiaj rano słabo.
To drugiego.
Drugiego, tak. Nie, dwa.
Foto, foto.
17.
A, foto, foto, foto.
Później razem wszyscy.
Super, dzięki bardzo. No i zwycięzcy, pierwsze miejsce. <laughs> Fish Food, brawo.
Brawo!
Zapraszamy do nas. Wynik 44,3 kg, 4 karpie, 12 kg, 11 200, 10 100 i 11 kg. Wszystkie złowione przez Jakuba. <laughs> Brawo.
Macie od kogo iść? Weźcie dyplomy do przodu, tak. O.
Może teraz wspólnie medaliści niech wyjdą na...
Mamy też dyplomy za udział.
Jeszcze coś? Dwa drużyny bez ryby.
No, tak.
Nie mówię, że nie, może nie pamiętam. No i tak to
Dobra.
Zapraszamy jeszcze.
Jeszcze upominki dla tych, którym się nie udało dzisiaj.
Chłopaków
Zapraszamy chłopaki do nas.
A ja
Czasami tak bywa, my też powąchaliśmy tylko wodę dzisiaj.
Dajcie w środku.
Dajcie z organizatorami.
Macie do wyboru.
Poczekajcie razem, razem.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ale poczekaj, no co czekaj. Stańcie razem.
Trzymajcie to. Trzymajcie.
Ale ustawcie się jeszcze troszkę, to do zdjęcia. O i teraz. Dobra, dzięki.
Dobrze, że nie dostałeś zapalenia spojówek. <laughs> Jak ten karp.
Znany mi ten efekt jest.
A teraz ja chciałam podziękować chłopakom za przygotowanie, za w ogóle za pomysł.
Tak jest.
Mam nadzieję, że to się u nas stanie tradycją.
Bardzo fajna impreza.
Też mamy taką nadzieję.
I z uwagi, że na zawodach nie można było pić, aczkolwiek tam u jednej drużyny podpatrzyliśmy, że coś się działo.
Nie zdążyła schować, tak?
Tak, więc pomyślałam, żeby odstresować chłopaków, więc też coś dla nich mam.
Gratuluję za przygotowanie.
O!
Dopiero teraz, nie?
Gratuluję.
<laughs> Dziękuję.
Dla ciebie rybka.
Szkoda, że po zawodach.
No ja ci zrobiłam zdjęcie.
O, to ja chcę zdjęcie.
No stańcie, stańcie.
Chodź.
Teraz będziecie razem pić.
Tak.
<laughs>
Co to za ptaszek?
Dziewczyny, wyjdźcie stamtąd. Uciekać, uciekać, uciekać.
Nie no, bo to mało. No, ale...
Dobra, dziękuję naprawdę bardzo. Mam nadzieję, że spotkamy się ponownie.
Było fajnie.
Miło, sympatycznie. Czekamy na następny.
Tak.